Siema, z tej strony Fajny Typ, witam was na odcinku na moim innym koncie z nazwą Niewiadomy XD. Właśnie widzicie, jak zdobyłem Brawlballa. Mam równo tyle na Brawlballa, bo to jest nowe konto, mam 150 puch w tej chwili, kiedy wyjdę. No, więc mam dopiero drugą rangę na El Primo. Głównie grałem tu właśnie Shelly, tak, Shelly. O, możemy sobie odebrać Brawlballa. Równo mam idealnie na Brawlballa. No, teraz muszę... Wydarzenia drużynowe to są... Właśnie teraz wam pokażę moje konto. I właśnie gram tylko Shelly. O Jezu, znowu trzeba te wszystkie odblokowywać. Właśnie chyba teraz częściej będą odcinki właśnie z tego konta, bo na tym koncie jakby to jest moje nowe konto. Tam mam wszystko już prawie zrobione. Choćby, że brakuje mi wszystkich legend. Chcę znowu uczuć te wszystkie emocje zdobywania wszystkich brawlerów. Jak to było wcześniej, no bo wcześniej to nie widzieliście, bo zacząłem nagrywać, kiedy miałem 7k puch. No i dlatego nie widzieliście głównie dlaczego
The show must go on.
To tak nie działa. Typ, który zdobył penę.
The show must go on. Face the fury!
A to miałem El Primo na ósmej mocy. Bull.
Face the fury!
Odwieczny wróg wszystkich brawlerów. Zobaczymy. Haha. Ale ten Bull to lamus. Bambik.
Jak to bambiki nazywają bambiki. Nawet nie umiem pokazać soja. Ha, ha. Lagusia.
El Campeón! For pain and for glory!
A jeszcze mogę zdobyć jedną skrzynkę. Jedną skrzynkę i by brakowało mi 20 żetonów do kolejnej skrzynki. No. Teraz gram jeszcze jeden. W sumie nie jeden. 4 minuty nagrania. Więc jeszcze sobie pogramy.
Punch, punch, punch!
Możecie pozdrowić mojego kotka w komentarzu, w którym będzie za niedługo odcinek. Taki spoilerek przedodcinkowy. Dawaj, dawaj, dawaj. Rico.
Soy el mejor!
No i co, Rico? Co tam? Rico. Co ten Rico wyprawia?
Primo Punch!
Elo? Ciebie też? Pożegnam. Niestety Brawl Stars Gaming dzisiaj nie ma z nami, ale jestem ja. Chyba będę miał drugi kanał, właśnie to będzie Niewiadomy XD. Tak sobie go nazwę. O, teraz zostało Rosie ze mną. Zobaczcie, ile zostało mi do ulta.
El Campeón!
Czekamy sobie. Bot. To jest bot na stówę. To jest bot.
Haha. Kurde, bo jeszcze przegram. Nie, to nie wierzę. Zużyłem ulta, żeby uciec. Chciałbym pomysł na inne tę ucieczkę, ale okej. Nie, będę miał tą skrzynkę, tą, którą umówiłem. O, mam zagraj ponownie, bo wcześniej miałem. Kiedy ten... No, po prostu wcześniej miałem. Film już jest wstawiony. Jeżeli ktoś nie oglądał, to może zobaczyć oczywiście. Film jest publiczny. Nie wiem, dlaczego by nie. Co to za... Wow! Na tych pucharkach taki typek. A, bo to już nie soboty. Ale oskamował go. Ale oskamował. Ale oskamował. Na opening oczywiście zbieram na tym koncie. Więc to może otworzę dla ciebie. A no właśnie. Oczywiście. Gamerzy. Game. G. Game. Z. Nie ma? Nie ma? Nie ma? Mm-mm. Ciekawy jestem, czy jest mój ty fajny typ. Dobra. Chyba nie ma mojego wcześniejszego klanu.
Tak. No nic nie ma. Dobra. Odcinek już będę kończył. No to elo.